Serdecznie na konferencji prasowej po meczu Siarka Tarnobrzeg Stal Sanok. Mecz zakończył się wynikiem remisowym 1-1. Tradycyjnie o krótką refleksję proszę trenerów obu drużyn. Pierwszego proszę trenera gości, pana Romana Lechoszesta. Bardzo proszę, panie trenerze.
Przyjechaliśmy do Tarnobrzega w 18-osobowym składzie i uważam, że tych 18 zawodników zasłużyło na to, żeby chociażby ten jeden punkt dzisiaj wywieźć i to jest ich praca. Zmiany, które dokonałem w drugiej połowie, pokazały, że ci, którzy wchodzą, również dają zespołowi dużo. Mało tego, w końcówce jeszcze mogliśmy to przechylić na swoją korzyść, szalę tego meczu. Jestem zadowolony również z wytrzymałości drużyny, bo drużyna nieprzygotowana po stracie bramki w Tarnobrzegu Siarką nie byłaby w stanie doprowadzić chociażby do remisu. My byliśmy w stanie, więc z wytrzymałości jestem zadowolony. Co do przebiegu meczu. Pierwsza połowa na pewno z przewagą Siarki Tarnobrzeg. Lepiej grali, stworzyli sobie kilka dogodnych sytuacji, może te jedną, dwie takie czyste. Nie potrafili tego wykończyć dobrym strzałem i dlatego skończyło się 0-0. Natomiast w drugiej połowie, no ja mogę powiedzieć tak, że w drugiej połowie zagapiliśmy się raz, bo gdyby nie to, to by było 0. Prostopadłe podanie, mój stoper troszeczkę się spóźnił z interwencją i padła bramka. Ale mówię, potem mogliśmy to jeszcze nawet przechylić na własną korzyść. Jestem zadowolony i dumny z tego, że drużyna podniosła się od stanu 0-1 z drużyną, która grała bardzo dobrze. Z małym tam kamyczkiem do ogródka, że ta końcówka jednak była dla nas. I z tego jestem zadowolony. Dziękuję.
Czy są pytania do trenera gości? To bardzo proszę trenera gospodarzy, pana Adama Marzysza.
Trzeba trzymać? No cóż, straciliśmy znowu 2 punkty u siebie. Uważam, że byliśmy zespołem lepszym i tutaj powinniśmy w pierwszej połowie przynajmniej wygrywać 2-0, był spokój. Po strzeleniu bramki mój zespół zapomniał chyba grać, jak się gra w piłkę. Zaczął kopać piłki, a na tym nie polegała gra. Gdy graliśmy piłką, mieliśmy tą przewagę. I tu mam pretensje do zespołu, że po strzeleniu bramki powinni jeszcze ruszyć, strzelić bramkę. Drugą byłby inny wynik. No, niestety nas powtarza się, z Nowej Sarzyny straciliśmy bramkę w Karpatach, głupie zagapienie tutaj Daniel Beszczyński nie może kryje zawodnika indywidualnie i ma podskoczyć i tego, bo Sanok zagrażał nam tylko przy stałych fragmentach, widzieliśmy o tym, że stałe fragmenty rośli są i mogą coś zrobić.
I mówię, i tu jest tkwi przyczyna straty tych dwóch punktów. No i w pierwszej połowie muszę podkreślić, że ewidentny rzut karny powinien być dla nas. Sędzia pomylił się, dał Jackowi Kurantemu żółtą kartkę, a uważam, że był rzut karny, ale to nie usprawiedliwia zespołu, że mecz wygrany zremisowaliśmy.
Czy są pytania do trenera Marzysza?
Trenerze, nie uważa pan, że od 70. minuty zespół wyglądał słabo fizycznie?
Ja uważam, że
W takim tempie bardzo słabym biegali. Wiadomo, że ruszyli od pierwszej po połowie, ale no, słabo, słabo wyglądało.
każdy może krytykować, każdy ma swoje racje. W Radzyniu w końcówce strzeliliśmy dwie bramki, teraz straciliśmy, jak się traci w końcówce, to każdy mówi, że zespół jest albo nieprzygotowany, albo źle biega. No. Jest głupota, ale mentalność zawodników, strzelają bramkę i powinni to trzymać albo pójść do przodu jeszcze i drugą. No. Niestety, no, później nie mieliśmy w przodzie, jakbyśmy strzelili w pierwszej, Rożek by wykorzystał sytuację, strzelił bramkę, czy Kwieciński, to by nikt nie mówił, że zespół w końcówce coś źle wygląda. No. Uważam, że jego mentalność zawodnika jest. No. I strzelili bramkę, myśleli, że już są w niebie, a tu niestety spadli na ziemię.
Są jeszcze jakieś pytania? Dobrze, dziękuję bardzo.